Feel the magic in the air.
Wychodzę właśnie tutaj sobie teraz z hospicjum, a co się działo, powiem wam już za sekundę.
Levez les mains en l'air. Allez, allez, allez.
Magic System, Red One, Shaoki. Hey, yeah, c'est le feu. Comme d'habitude, on est calé. Comme toujours, ça va aller. On te met l'ambiance à gogo.
Angażuję się w dużą akcję charytatywną, o której powiem też również dzisiaj na live'ie i za niedługo w następnych postach i relacjach. Jednak pierwszą rzeczą, którą chciałbym Was zachęcić i przedstawić, jest licytacja oto tych obrazów, która trwa teraz do niedzieli i wszystkie te pieniążki wpadną na pomoc dla tych dzieciaczków. Ja byłem oczywiście na całym tym oddziale, widziałem wszystkie dzieci, które są. Są dzieci bez rodziców, są dzieci, które już leżą tutaj latami, są dzieci, które niedawno tutaj wkroczyły, są dzieci mniej jakby chore, tak, bardziej schorowane. Więc jakby ktoś chciał wesprzeć i pomóc i mieć taki sobie obrazek w domu, który wybierze na stronie, zostawiam Wam link. Zapraszam, a co dalej łączy i będziemy działać z tą tutaj placówką w Rzeszowie, dowiecie się już w następnych relacjach i postach, a będzie naprawdę co opowiadać.
Nous on vient dans nous mambo. Mon ami.